Zapowiada się emocjonujące spotkanie i nic dziwnego, bo dzisiaj stawką jest wielki finał Euro dwa tysiące dwadzieścia cztery. To już półfinały rozgrywek Euro dwa tysiące dwadzieścia cztery. Tomasz Smokowski, Jacek Laskowski. Kłaniamy się Państwu, jesteśmy na posterunku. Turniej zbliża się do końca, a emocje, presja, stawka wciąż rosną. Spodziewamy się wspaniałego spektaklu. Nie wiem jak Państwo, ale my nie możemy się doczekać pierwszego gwizdka. Reprezentacja Hiszpanii gra przeciwko reprezentacji Gruzji.
Co możemy Państwu powiedzieć przed tym spotkaniem? Każdy wie, że czeka nas rywalizacja bez odstawiania nogi. W końcu ekipy zagrają o finał jednej z najważniejszych imprez piłkarskich na świecie. O finał Euro dwa tysiące dwadzieścia cztery. Na tym turnieju rodzą się legendy. Czy tak będzie właśnie dziś?
Z piłką Pedri. Rodri. Teraz Morata. Nic z tego nie będzie. Przechwyt. W składzie tego zespołu widzimy wielu dobrych zawodników, ale muszę przyznać, że najbardziej ciekawi mnie dziś występ Pedriego.
Tak, wspaniale panuje nad piłką. Ciągle jest w grze, bo wszyscy mają do niego zaufanie. Idealny piłkarz do gry na małej przestrzeni. Właściwie nie sposób odebrać mu piłkę. Partnerzy z drużyny uwielbiają z nim współpracować, czemu zresztą trudno się dziwić.
Wybija tę piłkę. No aż żal byłoby teraz nie pociągnąć skrzydłem. Jest dużo miejsca. Jest dośrodkowanie. Świetnie. Obiecująco to wyglądało, ale nie udało się. Rodri. Dani Carvajal. Do Pedriego. Wymieniają piłkę na własnej połowie. To dobra okazja do pressingu. Ładna piłka w uliczkę. Silny strzał, zupełnie jednak nieudany. Szkoda tej okazji.
Decyzja o strzale dobra, ale wykonanie fatalne.
Chakvetadze. Zdecydowane wejście teraz. Może skrzydłem pociągnąć Hiszpania. Jest tam teraz miejsce. I teraz Pedri. Mistrz, tak nie można się zachowywać w szesnastce. Sędzia gwizdże rzut karny. Byłem przekonany, że sędzia po odgwizdaniu karnego wyciągnie też jakąś kartkę. I gol! Pewny strzał! Piłka ląduje w bramce. Dobrze wykonana jedenastka.
Zawsze się powtarza, że rzuty karne to loteria i tak było tym razem. Jeśli stoisz na bramce, musisz wybrać, w którą stronę się rzucisz. Tutaj widzimy mylną decyzję i piłka ląduje w siatce.
Carvajal. No nie, nie, tak nie powinno się zagrywać. Prosta strata. Ma sporo miejsca na skrzydle. Może pociągnąć akcję. Gwizdek sędziego i koniec pierwszej odsłony spotkania. Mamy gwizdek. Korzystny rezultat dla Hiszpanów po pierwszej połowie. Na razie prowadzą, ale tylko jeden gol dzieli rywali od wyrównania. Morata teraz przy piłce. Kvaratskhelia. Piłka przejęta po dośrodkowaniu, ale atak wciąż wywiera presję. I teraz sędzia bez wahania dyktuje jedenastkę. Jeśli to wpadnie, to będziemy tutaj mieli remis. Byłem przekonany, że sędzia po odgwizdaniu karnego wyciągnie też jakąś kartkę. A tu nic z tego.
Niespecjalnie mnie to dziwi. Jedenastka to wystarczająca kara za to zagranie. Kartka.
I jest bramka! Piłkarz jeszcze ostatni raz spojrzał na bramkarza, a potem spokojnie posłał piłkę do siatki.
Widzimy teraz, jak dobrze zostały odczytane intencje przy tym strzale, ale to i tak nie wystarczyło do skutecznej obrony, a nawet dotknięcia piłki, która przeleciała ponad. Pytanie, czy takie uderzenie w ogóle da się zatrzymać?
Rodri. Morata. Układało się to nieźle, ale tym razem obrońcy byli czujni. Mikautadze. Ciekawie budują teraz tę akcję, są coraz bliżej pola karnego. Ale to by było tyle. Koniec akcji. Marc Cucurella. Nico Williams. Hiszpanie tracą piłkę. Znakomite, prostopadłe podanie. Uwaga, czy strzeli? I mamy bramkę dającą prowadzenie. Są teraz o krok bliżej finału, ale czasu do końcowego gwizdka zostało jeszcze tyle, że na pewno nic nie jest przesądzone. Hiszpanie nie utrzymali piłki. Jest komu podać. Decyduje się na strzał, ale bramkarz radzi sobie teraz bez problemu. Takie uderzenie nie mogło go po prostu zaskoczyć. Znowu są przy piłce. Fabian. Fabian Ruiz przy piłce. No i po ataku zagrożenie minęło. Hiszpanie próbują wyrównać stan meczu, ale szczerze mówiąc, może zabraknąć im czasu.
Czy jeszcze mają szansę co... Ale chwileczkę, chyba będzie bramka.
Gol, proszę Państwa! Właściwie do pustej bramki. No ale jak się wychodzi tak daleko od linii bramkowej. Po wyrównującym golu mamy dwa dwa. Pięć minut do końca regulaminowego czasu gry. Alvaro Morata. Hiszpania ma piłkę. Czy doczekamy się rozstrzygnięcia na ostatniej prostej? No, prawie, prawie się udało. Ale piłka opuszcza boisko. Będzie out. Gwizdek kończy spotkanie. O wyniku tego meczu zadecyduje więc dogrywka.
Wechsel bei Spanien.
dziewięćdziesiąt minut nie wystarczyło. Zaczynamy więc dogrywkę. Wszyscy są już pewnie zmęczeni. Zobaczymy, kto lepiej rozkładał siły.
Wechsel bei Georgien. Vom Feld Die Nummer zehn, Chuck
Pedri w natarciu.
Neu auf dem Feld, die Nummer neun, Tobi Vossmann.
Dobra akcja, obrona może być w opałach. Dobry odbiór, ale piłka poza linią boczną. Z piłką Pedri. Rodri. Do Pedriego. Wciąż utrzymuje się remis. Spokojnie budują akcję. Kibice zdecydowanie domagają się strzału. Piękna byłaby to bramka, ale jednak nic z tego. Piłka minimalnie minęła słupek po złej stronie.
Aż trochę szkoda, bo to był wolej pierwsza klasa.
Dawitaszwili. Ładne teraz podanie. Mamy informację, że do meczu zostanie doliczona jedna minuta. I zatrzymał to ładnie. Nie wiemy, kto podjął pierwszy decyzję, ale w obu zespołach zobaczymy na boisku nieco świeżej krwi. Zabrzmiał gwizdek na przerwę.
Wechsel bei Spanien. Nicht mehr auf dem Platz.
Druga połowa dogrywki rozpoczęta.
Die Nummer siebzehn, Aymeric Laporte. Neu im Spiel, die Nummer vier, Nacho.
Piłka pod nogami Carvajala. Brawo, dobry odbiór blisko własnej bramki. Okazja może być groźnie. Cóż za znakomita interwencja bramkarza. W sytuacji jeden na jednego w końcówce meczu.
Uratował remis i teraz niech koledzy tego nie zaprzepaszczą.
W okolice jedenastki teraz wrzuca. Dośrodkowanie z narożnika boiska, ale prosto w rękawice bramkarza.
Niewiele było przerw w grze, doliczona została więc tylko jedna minuta. Ciągle remis, Hiszpanie coraz bliżej pola karnego, a czasu jak na lekarstwo. Wybicie i po groźnej akcji. Sędzia gwizdże po raz ostatni. Koniec. Będzie strzelał jako pierwszy. Duża odpowiedzialność, by dobrze zacząć. I broni ten strzał! Co za parada!
Widocznie lepiej wy...
Gol! Jedenastka wykorzystana.
To zawsze próba nerwów, tym razem została zdana.
Jest bramka, pewnie zamienia karnego na gola.
Nie pomylił się.
Jest bramka! Wykorzystał szansę.
Wytrzymał presję, która zawsze spoczywa.
Tak, uderzenie nie dające bramkarzowi wielu szans.
Strzał tuż przy słupku, nie do obrony.
Tak jest! Weszło, nie dał bramkarzowi szans.
Najważniejsze to nie ulec presji.
Trafia!
Rzut karny to nigdy nie jest gwarancja bramki. Trzeba go jeszcze wykorzystać.
Bramka! Nie! Świetna parada!
Widać, że zna się na...
Strzelił! Pewnie i celnie.
Doskonale wiedział, co należy robić.
Musi trafić do siatki, inaczej przegrają tę serię rzutów karnych i całe spotkanie. I jest gol! Wykorzystał karnego.
Podszedł do piłki opanowanej i zrobił, co należy.
Oj, nie nazwałbym tego idealnie wykonanym karnym.
To prawda, do panenki nieco zabrakło.
I mamy bramkę, proszę Państwa! Bramkę zabierającą tę drużynę do wielkiego finału. Co za radość, tylko spójrzmy.
Nic dziwnego, musi dać upust emocjom, które zostały tak skutecznie powstrzymane podczas wykonywania tej kluczowej jedenastki. Teraz mogą się cieszyć całą ekipą. Piłka powędrowała do bramki. Widzieliśmy źle wytypowany kierunek strzału.